Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Z tej strony Paulina Sidor, kanał Scrapstacja. To jest kolejny odcinek z cyklu kolorowepatchworkowe, w którym chciałabym zaprezentować Ci pracę w kolorze szarym. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że zorientowałam się, iż tak naprawdę ścinków w kolorze szarym mam bardzo niewiele w swojej pracowni, więc no nie stworzę tutaj nie wiadomo ilu prac. Wykonałam jedną karteczkę, ale uważam, że wyszła całkiem fajnie. Jest ona bardzo delikatna, prezentuje się tak. Te elementy, które tutaj widzicie w tle, wykonałam przy pomocy takiego wykrojnika w kształcie znaczka pocztowego. Już bardzo fajnie się z nim pracuje. Tutaj jest jeszcze dodatkowo ten element do środka, można sobie wyciąć rameczkę. I tak samo ten element, który jest tutaj, jakby, który stanowi drugą część, drugie tło, przy pomocy tego większego wykrojnika również można sobie zrobić rameczkę. Bardzo polecam. W zestawie jest jeszcze taki stempelek, ale przyznam szczerze, że jeszcze go nie używałam, bo jakoś tak mi do niczego jeszcze nie pasował, ale można fajną zrobić na przykład kartkę z wakacji. Baza oczywiście jest szara. Tutaj na wierzchu przykleiłam sobie grafikę z kolekcji Unicorn. Mam ich jeszcze dosyć sporo w swojej pracowni. No i tylko takie delikatne błyskotki, bo też nie chciałam, żeby ta kartka była jakaś mocno rozbudowana. Chciałam, żeby była taką prostą, zwykłą kartką do koperty. I napis bądź sobą, który mi tutaj z tą dziewczyną bardzo fajnie współgra. Sporo miejsca na życzenia. Także karteczka jest do wykorzystania tak naprawdę na wiele okazji. I cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Niestety nie mam <laughs> więcej szarych papierów, aby stworzyć więcej prac w tym miesiącu, ale cieszę się, że udało mi się mimo wszystko wykorzystać część ścinków. To są akurat ścinki z kolekcji z ostatniego tworzenia przeze mnie kartek na rozpoczęcie roku szkolnego, więc dość świeży temat. Ale i tak cieszę się, że udało mi się je wykorzystać. A dodatkowo jeszcze po wycinaniu tych elementów zostały mi takie rameczki. Zobaczcie, ja je sobie na razie zostawiłam, bo w sumie to jest trochę jak taka klatka filmu, nie? Można je wykorzystać jeszcze do innej pracy i myślę, że wkrótce taka praca się pojawi. Na pewno zobaczycie ją w moich mediach społecznościowych.
Jeszcze nie wiem, co z niej powstanie, ale na pewno jakaś praca z niej powstanie. Także można sobie też wykorzystywać takie elementy, które wydają się, że już do niczego się nie przydadzą. A ja się dzisiaj z Wami żegnam tym krótkim nagraniem. Jeżeli spodobała Ci się ta kartka, chciałbyś ją mieć, oczywiście zapraszam. Jest dostępna od ręki. Po szczegóły piszcie na mojego maila. A już dzisiaj zapraszam Was do cyklu, który wkrótce pojawi się na moim kanale i będzie dotyczył sposobów tworzenia tła do kartek czy do innych prac scrapbookingowych. Zapraszam serdecznie. Myślę, że to kwestia kilku, może jednego tygodnia. Obserwujcie mój kanał, na pewno będzie taka informacja w Waszych aktualnościach. Dzisiaj się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, pa pa!